Aleksandra Mieczyńska, dzień dobry. Ojciec Michał Legan, rzecznik Jasnej Góry, jest dzisiaj z nami. Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże, witam bardzo serdecznie.
Czas pielgrzymek w roku ubiegłym, w dwa tysiące dwudziestym, był bardzo właściwie niemal tak okrojony, że go nie było. Pielgrzymowanie było symboliczne wręcz. W tym roku pandemia nieco odpuszcza i pielgrzymki na Jasną Górę będą przychodzić. Czy już wiadomo, jak to będzie wyglądało ze strony Jasnej Góry?
Odbyło się kilka bardzo ważnych spotkań, przede wszystkim z przedstawicielami odpowiednich urzędów związanych z ochroną ludności, ochroną, ochroną epidemiologiczną. Te spotkania były się także z kierownikami i organizatorami pielgrzymek z całej Polski. I już można na dzisiaj odpowiedzieć, że pielgrzymowanie z punktu widzenia prawa właściwie mogłoby wrócić do realiów sprzed pandemii. To znaczy rzeczywiście ograniczone są tylko co do ilości osób niezaszczepionych, natomiast gdy chodzi o osoby zaszczepione, to może ich być liczba dowolna. I dlatego bardzo liczymy na to, że pielgrzymki będą organizowane.
Mhm.
Ten reżim pielgrzymkowy też został złagodzony, chociaż w zeszłym roku panuje zasada, że wszyscy pielgrzymi powinni korzystać z jednego, z jednego punktu żywieniowego, z jednej kuchni. Powinni też mieć zapewnione bardzo takie podstawowe, podstawową opiekę higieniczną, na przykład niemożliwe już jest korzystanie z, z punktów higienicznych przygodnych. To, to są takie, takie, takie zasady, które troszeczkę pielgrzymowanie zmieniają. Organizatorom troszeczkę utrudniają finansowanie pielgrzymowania głównie, dlatego że to się wiąże z potrzebą wożenia przenośnych toalet, wożenia własnych kuchni i tak dalej, i tak dalej, ale jest to możliwe. Wielu, wielu organizatorów, wielu przewodników już deklaruje, że, że tak właśnie zamierza zrobić. Są także pielgrzymki, które deklarują także w tym roku, podobnie jak w zeszłym, pielgrzymowanie sztafetowe,
Mhm.
a więc taką zasadę, że pielgrzymi pielgrzymują przez jeden dzień, a następnie na nocleg powracają do, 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 do swoich domów po prostu i w kolejnym dniu idzie kolejna grupa A tak na przykład będzie z pielgrzymką wrocławską, z tego co mi wiadomo. Więc tych pomysłów jest kilka różnych. No wszystkie one służą temu, żeby, żeby ten zwyczaj piękny i święty pielgrzymowania podtrzymać.
Żeby podtrzymać, ale też żeby zachować to bezpieczeństwo, o którym mówimy, żeby to pielgrzymowanie było naprawdę, naprawdę bezpieczne. Czy już wiadomo, jakie liczby, jakich liczb pielgrzymów się spodziewacie? Ilu pielgrzymów przyjdzie na Jasną Górę?
No oczywiście, gdy chodzi o pielgrzymowanie piesze, no to tutaj zasadą jest, że tak naprawdę te liczby możliwe są do oszacowania dopiero po przybyciu pielgrzymek, dlatego że wyruszenie to często decyzja bardzo, bardzo spontaniczna i oczywiście uczymy się już przynajmniej od roku, że trzeba się zapisać, czasami kto pierwszy, ten lepszy, czasami, czasami chodzi też o to, że przekroczone są limity, natomiast, natomiast właściwie od wieków było tak, że czasami w ostatniej chwili, a czasami nawet na trasie ktoś decydował, że, że się dołącza i w tym, w tej spontaniczności też jest jakieś piękno pielgrzymowania pieszego, dlatego nic nie jesteśmy w stanie na ten moment oszacować. Wiemy, że zebrali się przewodnicy na przykład warszawskiej pielgrzymki pieszej. Oni mówią o tym, że zainteresowanie jest bardzo duże, właściwie przypominające to sprzed pandemii. Więc można oczekiwać, że to pielgrzymowanie powróci do swojego trybu sprzed pandemii. Oczywiście mówię tylko o szacunkach.
Mhm. Ym, oczywiście zapewne będą też przybywać na Jasną Górę pielgrzymi zupełnie indywidualni, czy to przyjeżdżać, czy też przychodzić, bo tak było zawsze i tak będzie pewnie i w tym roku. Czy pandemia trochę pokazała, że jest taka tęsknota do pielgrzymowania? Czy można mówić, że paradoksalnie ludzie tak zatęsknili, że to pielgrzymowanie się odradza?
Zdecydowanie to rzeczywiście słuchamy pielgrzymów, którzy się pojawiają na Jasnej Górze od kilku tygodni w pielgrzymkach indywidualnych czy autokarowych. One, one już są możliwe i rzeczywiście zaczynają na Jasną Górę przyjeżdżać. No i bardzo często ci ludzie mówią o tym, że bardzo, bardzo tęsknili, że te, ten, ten rok czy półtorej roku mszy świętej telewizyjnej, braku spowiedzi, to często był taki bardzo, bardzo zły rok w życiu i, i taki nie, nie, niedobry, niemądry, niepiękny, taki, taki rok zawieszenia wszystkiego, co najważniejsze.
Tak dalej się nie dało po prostu, więc ta tęsknota bardzo często wybrzmiewa.
Mhm. A jak od strony organizacyjnej będzie wyglądało wejście do miasta? Częstochowa jest w fazie remontów, różne ważne odcinki dróg są remontowane i to w sposób dosyć taki zasadniczy, poważny. Czy grupy pielgrzymkowe są poinformowane o tym, że trzeba będzie być może pójść trochę inną trasą już przy samej Częstochowie?
No, cóż powiedzieć, rzeczywiście pielgrzymi jasnogórscy są wystawiani na sporą, e, sporą próbę cierpliwości i, e, i tak przecież nie od dzisiaj, więc też są nauczeni tego, że przy wchodzeniu do Częstochowy e, muszą wykazywać się inwencją, pomysłowością. Nie od dzisiaj potrafią to zrobić, nie od dzisiaj są w tej cnocie cierpliwości ćwiczeni. Więc wierzę głęboko, że znajdą swoją drogę na Jasną Górę, mimo tego, że rzeczywiście przez Częstochowę przebić się będzie momentami bardzo trudno.
Mhm. Szczyt pielgrzymkowy jeszcze przed nami, największe uroczystości na Jasnej Górze też przed nami. Na ile sam klasztor Jasna Góra jest przygotowany na przyjęcie dużej ilości pielgrzymów?
Tak, trzeba pamiętać o tym, że w tym roku przypada trzydziestolecie Światowych Dni Młodzieży, które odbyły się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku na Jasnej Górze, czternastego i piętnastego sierpnia. No i wtedy to była, pewnie częstochowianie pamiętają, prawdziwa próba sił, bo wtedy te ogromne rzesze młodych ludzi, yy, chciałem powiedzieć, ale tak naprawdę ożywiły, yy, ożywiły i wypełniły nową, nową zupełnie nadzieją yy, to, to miasto. Więc yy, trzydzieści lat temu tak wspaniale sobie yy, nasze miasto poradziło, to i, to i dziś tak będzie.
Mhm. No i sama Jasna Góra od pewnego czasu już mocno otwarta, tak jak inne kościoły, nie tylko na pielgrzymów, ale także na tych, którzy codziennie być może przychodzą, zaglądają na Jasną Górę. Czy oni też mówią to, o czym mówili pielgrzymi, że była tęsknota za tym, żeby bez problemów bezpiecznie wejść do klasztoru, pójść przed obraz?
Bardzo często słyszymy te, te, te opinie także ze strony częstochowian. Oczywiście, że panują jeszcze ograniczenia, maski na twarzy chociażby, które, które niektóre osoby przyjmują z, z jakimś trudem, ale także Jasna Góra bardzo się stara o to, żeby to bezpieczeństwo zapewnić, no chociażby telebim umieszczony przed kaplicą Matki Bożej, który
Mhm.
uczestniczyć we mszach świętych, innych nabożeństwach, pozostając na placu przed kaplicą. Z drugiej strony msze święte niedzielne, które w pewnym stopniu przeniesione zostały na Jasnogórski Szczyt, na przykład msza święta o jedenastej, która od kilku tygodni odbywa się na placu przed szczytem, po to właśnie, by, by ci, którzy, którzy mają trudności z zakładaniem masek, czy jeszcze woleliby się w dużych skupiskach w pomieszczeniach nie pojawiać, żeby mogli też skorzystać ze mszy świętej polowej na wolnym powietrzu, a więc całkowicie bezpiecznej. I oczywiście na tę serdecznie zapraszamy.
Do, do pielgrzymowania na Jasną Górę zapraszał ojciec Michał Legan, rzecznik Jasnej Góry, ale jeszcze na koniec jedno pytanie. Jak, czy macie taką informację, jak wygląda pielgrzymowanie do innych sanktuariów maryjnych?
Próbowałem się dowiedzieć, rzeczywiście Lourdes, Fatima przeżywają takie odrodzenie podobne do naszego, no a ewenementem będzie z pewnością Santiago de Compostela, dlatego że tam święty rok Jakubowy, tysiąclecie szlaków pielgrzymkowych, więc tam rzeczywiście w tym roku Jakubowym planują oblężenie i, i tam pielgrzymowanie także przez cały rok poprzedni trwało, mimo, mimo pandemii pielgrzymi na piechotę do Santiago chodzili, więc rzeczywiście z drugiej strony mamy też świadectwa z naszych paulińskich, paulińskich ośrodków, z Leśniowa, z Leśnej, z, z, ze Skałki w Krakowie, że pojawiają się pielgrzymi. W Krakowie na przykład pojawiają się także turyści, a więc, a więc to jest taka osobna grupa czy kategoria osób, które nie wytrzymały i przy okazji podróży wakacyjnych odwiedzają także nasz kraj. Więc myślę, że z, z, z odpowiedzialnością, żeby ta czwarta fala, która pewnie się na jesień pojawi, nie była poważna i żeby nie była, nie była dla nas wszystkich zabójcza, więc z wielką odpowiedzialnością, ale mamy prawo próbować powrócić do, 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 do takiej naszej znanej sprzed dwóch lat normy.
Czyli na Jasną Górę zapraszacie.
Bardzo, bardzo serdecznie.
Bardzo dziękuję. Ojciec Michał Legan, rzecznik Jasnej Góry, był gościem telewizji Orion i programu W sieci. Dziękuję bardzo.